Przed laty członek zespołu aktorskiego Teatru Muzycznego w Gdyni, dzisiaj solowo, aktor i wokalista.
Bez dwóch zdań dojrzał i przychodzi do nas z najnowszym singlem Bezpowrotnie, który, uwaga, zapowiada naprawdę wyczekaną debiutancką płytę.
Ucieknie bezpowrotnie, czego nie chwycą dłonie. Lepiej zwolnij, póki czas.
Muszę zacząć od tego wizerunku. Co to za pomysł, że ty, wieczny brunet, nagle masz włosy jasne?
Wiesz co, to były dwa powody. Po pierwsze chciałem coś zmienić w swoim wizerunku tak lekko i zaszaleć i trochę się odmłodzić, a po drugie po prostu to było jeszcze przed wakacjami taki spontaniczny strzał, że zmieniam kolor włosów na wakacje, na lato. Taki spontan, żeby trochę coś zmienić, trochę się odświeżyć i po prostu zaszaleć.
Zbyt krótka noc, by odespać grzech.
Nowy singiel na rynku, opowiadaj.
Tak, nowy singiel zatytułowany Bezpowrotnie. No jest to kolejny singiel zwiastujący moją płytę, która się już w tym roku ukaże chyba na 99%, jak nie na 100%. Takie są plany. Utwór z takim dosyć chyba ważnym przesłaniem, mówiący o tym, żebyśmy trochę się zastanowili nad tym pędem, który towarzyszy nam na co dzień w życiu, bo bardzo wiele cennych wspomnień, momentów nam umyka, jakby nie rejestrujemy wielu sytuacji, wielu, wielu relacji. Polecam podsłuchać, bo to jest trochę inny Kaliszuk.
Ale to będzie ten kierunek, w którym Kaliszuk teraz będzie szedł?
Tak, tak. Ale też jakby ta płyta, która się ukaże, będzie taką moją opowieścią o tym, jaki byłem kiedyś, jaki jestem teraz i będzie zapowiadała, jaki będę w przyszłości. Tak sobie to wymyśliłem.
Masz naprawdę ważnych spraw.